Planeta Wykręt znajdowała się w samym centrum kosmosu, w punkcie, w którym kiedyś nastąpił wybuch i narodził się wszechświat. Od tamtych czasów tak się składało, że wszystkie zadziwiające wydarzenia odbywały się właśnie tam. Swego czasu nie można się było na wykręcie opędzić od różnego rodzaju wojowników i zdobywców. Cóż poradzić, toż to centrum wszechświata. Ale jakby się nie starali, ich usiłowania spełzały na niczym. A po porażce przybyszów wszyscy awanturnicy zaczęli omijać wykręt szerokim łukiem. Tak więc mieszkańcy wykrętu od długiego czasu nie troszczyli się o nic. Interesowały ich tylko rozrywki i czerpanie z dobrodziejstw wykręconej wody. Nie dotykały ich biedy tego świata. Żyli dostojnie, korzystając z wszelkich przywilejów, którymi obdarzał ich szczodry wykręt. Mieszkańcy wszystkich galaktyk wiedzieli, co to jest wykręcona woda. Wszędzie można było znaleźć zastosowanie dla tego cennego, płynnego minerału, począwszy od techniki i medycyny, a na rytuałach i zabawie skończywszy. Od pradawnych czasów poeci opiewali ją w wierszach, a uczeni zapoznawali się z jej właściwościami. Wykręcona woda co jakiś czas wypływa z wnętrza planety Wykręt i skrapla się w charakterze rosy. Gdy to następuje, każdy mieszkaniec porzuca swoją pracę i pędzi na wodozbiory, starając się za wszelką cenę zdążyć przed sąsiadami. W tej bezkompromisowej walce wykorzystywane są wszelkie rodzaje magii, także i czarnej. Oczywiście widok tej walki zawsze przyciągał uwagę gapiów i turystów. Z czasem walka o zdobycie wykręconej wody przeobraziła się w wyścigi wykrętów. Jest to ulubiony sport w tym wymiarze. Najlepsi zawodnicy są powszechnie znani, a dzieci w szkołach uczą się ich biografii.
Owszem, roboty wiedziały, że wykręt jest niedostępny, ale uważały siebie za najmądrzejsze i obmyśliły najbardziej przewrotny plan, jak opanować niepokorną planetę. Bardzo szybko plany rozgrzanych do czerwoności i nieposkromionych elektronowych mózgów wstrząsnęły odwykłym od wstrząsów wszechświatem. Pewnego dnia na planecie wykrętów pojawił się sprzedawca zabawek Joe. Był to stary, rudy android, sprzedający na ogół lody i cukierki za pokwitowaniem. Ale tym razem przywiózł ze sobą cały jarmark, kramy pełne zabawek ze wszystkich galaktyk oraz zwierzyniec pełen najbardziej niebezpiecznych i osobliwych potworów wszechświata. Od dawna na wykręcie nie było takiego święta. Ludność zapomniała o wszystkim i całymi dniami sterczała przy klatkach i przed kramami, podziwiając osobliwości. A wtedy Joe pokazał im gwóźdź programu. Najprawdziwszą karuzelę ze starej ziemi. Wszyscy byli porażeni, patrząc na to urzeczywistnione marzenie. Targowali się krótko, ale zawzięcie. Joe sprzedał mieszkańcom wykrętu karuzelę oraz zwierzyniec, przekazał dokładną instrukcję ich obsługiwania i w pośpiechu odleciał. Nic nie zapowiadało nieszczęścia. Wykrętowianie przykładnie polewali swoją wspaniałą karuzelę olejem napędowym w myśl zaleceń Joe. Ale pewnego straszliwego dnia karuzela zamieniła się w ogromnego potwora z nierdzewnej stali. Był to dieslowy mutant, biorobot z tajnych laboratoriów Kaliguli. Potwór natychmiast posłał hipnotyzujące radiosygnały do wszystkich miejscowych maszyn, z robotami kuchennymi włącznie, które zaraz potem zbuntowały się. To jeszcze nie wszystko. Zwierzęta rozerwały klatki, rzuciły się na publiczność i pożarły kilka osób. Okazało się, że te stwory są również robotami i to niezwyczajnymi. Należały one do gatunku elektrozombie z nowym, strasznym zasilaniem bioenergetycznym.
W ten właśnie milutki sposób przewrotna Kaligula zawojowała wykręt i przeobraziła go w swoje centrum. Teraz planetą rządził dieslowy mutant oraz podlegli mu elektrozombi. Te chodzące wampiry wysysały energię z żywych, lecz nieprzytomnych ciał schowanych we wnętrzach ich korpusów. Właśnie to było podstawą najbardziej potwornego planu niedouczonych uczonych z drugiego kosmicznego wysypiska. Miejscowe roboty po złożeniu przysięgi wierności przed dieslowym mutantem przeszukiwały planetę, wyłuskując każdą kroplę wykręconej wody oraz zmuszali mieszkańców planety do mnożenia w głowach ogromnych liczb. Największą rozrywką elektrozombi były wyścigi wykrętów. Chętnie więc je organizowano, a roboty nawet brały w nich udział. W tym czasie do planety zbliżały się ogromne zastępy nowych robotów, aby czerpać energię z jej mieszkańców i wykręconej wody i stąd rozpocząć atak na cały wszechświat. Ale K. Ubek, szeryf wykrętu i członek zespołu ścigaczy, nie załamywał się. Postanowił zaprowadzić porządek na swoim terenie i pokazać Kaliguli, że jej miejsce jest na śmietniku. Należało zacząć od elektrozombi. Byli oni newralgicznym punktem okupantów z powodu swojej skrajnej natury. Kaubek wyśledził, że jeżeli wywołać u elektrozombi silny szok, to obudzi się w nich uczucie poddanego, karmiącego sobą mechaniczne części robotów. Po czymś takim robot będzie zburzony od środka. Była tylko jedna szansa, aby zaszokować elektrozombi. Trzeba było zmusić je do wyścigu i wygrać z nimi. W tym celu K. Ubek zebrał najsilniejszych wykręconych zawodników. Ich zadaniem było pokazanie się z jak najlepszej strony, aby elektrozombi zechciały się z nimi ścigać. W tym pojedynku nie chodzi tylko o wykręt, ale tylko mistrzostwo wykrętu jest w stanie zrujnować koszmarne plany robotów i uratować zamarły w straszliwym oczekiwaniu wszechświat.
A więc witam wszystkich. Jestem vipvip1997. A więc <clears throat> tutaj mamy kasę. To jest wykręcona woda w butelkach. Będziemy ją zdobywać. Wszystko wyjaśnię później. Tu są najsilniejsi gracze, znaczy najsilniejsze pojazdy, którą zebrał Kaubek. I my sobie będziemy grali Kaubkiem. Tylko zmienimy mu imię. Okej, no tak. Tu mamy dieslowego potwora. Co my tu mamy? Tu mamy różne rzeczy, gdzie się możemy ścigać. Tu możemy sobie wymieniać itemki. Ja oczywiście wybiorę sobie najlepsze na ten moment, które mogę mieć. Czyli to. Jak dla mnie. I co? W tej grze się ściga. Ten kolega, który nam wszystko mówi. Gra jest zrobiona na styl taki śmiesznowaty. Już po samym intrze mogliście, czy już po samym wstępie mogliście rozpoznać, że tam są takie śmieszne nazwy. Nawet tam Diesla, Elektrozombie i tam inne moje boje, tam inne rzeczy. A więc tak, kolejnego odcinka powinniście się spodziewać w najbliższym czasie. Więc dzięki za obejrzenie tego wstępu. To by było na tyle. Papatki.